Witajcie w kolejnym odcinku na kolejnym urbexie. Dziś zabieram Was do kolejnego opuszczonego hotelu, który znajduje się, można powiedzieć, w Wiśle. Jeżeli chodzi o sam budynek, znajduje się blisko centrum, bo nie oddalono około kilometra. Budynek już w stanie, mocno powiedzieć, mocno zniszczonym, bez okien, mocno rozkradzionym przez bezdomnych, ale co zobaczycie za chwilę. Kieruję się w jego kierunku. Widziałem, że tam też idą ludzie, więc mam nadzieję, że nie jest to żadna ochrona, tylko też jacyś eksploratorzy. Parę informacji, które udało mi się znaleźć. Jest to dawny dom, dom wczasowy Smrek, którym właścicielem była jedna z tutejszych kopalni. Jeżeli chodzi o sam hotel, to ponoć nie działał od dwa tysiące szóstego roku, gdy kopalnia zamkła go, zrezygnowała właśnie z prowadzenia. Od tamtego czasu żaden deweloper się nim nigdy nie zainteresował. Smrek to dawny dom wczasowy kopalni węgla kamiennego Staszic w Katowicach. Powstał na przełomie lat sześćdziesiątych siedemdziesiątych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Już na pewno istniał w latach dziewięćdziesiątych po powstaniu hotelingu, e, holdingu zakłady zaczęły się pozbywać ośrodków. Tak też trafił Smrek. Zamknięty został w okolicy dwa tysiące szóstego roku. Potem został wykupiony przez jakiegoś Polaka z Austrii, który miał tu zrobić nowoczesny ośrodek. Informacja na stronie noclegowej. Obiekt dysponuje sto pięćdziesięcioma miejscami w pokojach dwuosobowych z pełnym węzłem sanitarnym i T V. W pokojach typu studio dwu- czy osobowe, również z pełnym węzłem sanitarnym, w pokojach czteroosobowych z natryskami, w pokojach jeden, dwu i trzyosobowych z umywalkami. Na terenie obiektu znajdowała się stołówka, duża sala T V, sala szkoleniowa i rekreacyjna, ping-pong, piłkarzyki, bilard. Oprócz tego udostępniono naszym klientom boisko sportowe, plac zabaw, zadaszony grill oraz krek, og-, krąg ogniskowy. No i oddalono osiemset metrów od wyciągu orczykowego. Budynek ten składał się z trzech tysięcy stu osiemdziesięciu siedmiu metrów kwadratowych powierzchni zabudowy, a znajdował się na terenie działki o wielkości jeden przecinek sześć hektara. Dzisiaj takie informacje udało mi się uzyskać, czyli był to hotel Smrek, Smrek, który znajdował się właśnie w Wiśle i od dwa tysiące szóstego roku opuszczony. Co ciekawe, uroczysko również było od około, no nie no, uroczysko nie dwa tysiące szósty, bo to by było około dwudziestu lat, ale uroczysko jest około piętnaście lat opuszczone, ale stan tego budynku jest całkowicie inny. Uroczysko wygląda dosłownie, jakby ktoś jeszcze w nim działał. Są okna nowe, plastikowe, wszystko jest szczelne, dach, stropy, wszystko wygląda pięknie. A jeżeli chodzi o hotel właśnie, który teraz byłem, ten Smrek, to jest totalna ruina do wyburzenia, która, do która powoduje, że strach jest do niego wejść. Nawet dla takich osób jak ja, które cały czas po opuszczonych budynkach chodzą. Strach zawalenia stropów jest naprawdę duży, a E, jedyne co ciekawe w nim znalazłem, to właśnie tą mozaikę, którą Wam tam we wnętrzu pokazałem. Mozaikę bardzo ciekawą z częściami naczyń i kilka ciekawych elementów, które tam zostały znalezione, jak stare talerze czy telewizory, które mogły właśnie pochodzić z tego hotelu. Ciekawi mnie to, że nigdy nie znalazł się inwestor, że skoro kopalnia zrezygnowała z jego użytkowania w dwa tysiące szóstym roku, to że nie znalazł się nikt, kto by go za rozsądne pieniążki przejął. Obstawiam, że kopalnia nie zbankrutowała i nie wystawiła go syndykowi, tylko próbowała za nie uzyskać zbyt duże pieniądze, aby budynek się sprzedał i tak zaczął popadać w ruinę. Widzicie, że całe wejście jest zarośnięte, a przy wejściu znajdują się resztki z jakichś mebli i wersalek. Idziemy dalej właśnie w kierunku opuszczonego hotelu. Pierwszy budynek, jak widzicie, taki mniejszy budyneczek, mocno zarośnięty. Tutaj wchodzimy do garażu. Stropy są już całe ponadrywane, więc do środka strach jest wchodzić, że to wszystko się zawali. Ale jest tu magazyn, można powiedzieć, wszystkiego. Tu kiedyś był włącznik prądu. Tu jest jakaś klatka schodowa z takich luksferów, tak to się zwie, ale już też od dołu zawalona cała. Tędy się wchodziło, tędy się wchodziło do budynku, do środka. Tak jak mówię, tam jest mocno wszystko zdewastowane, więc do tego budynku nie wchodzę. Ale to jest początek eksploracji. Za chwilę Wam pokażę dużo ciekawsze miejsca. Tu mamy buty od kogoś. Główne właśnie to wejście do tego bocznego budynku, do tego mniejszego. No widzicie, było wejście gdzieś do piwnic, no ale jest przejście klatką, ale ja, tak mówię, się tam do środka nie pcham, bo tutaj stropy są w tragicznym stanie i nie chcę spaść na dół. Tutaj mogę Wam pokazać jeszcze piętro, które wygląda w ten sposób, ale wejście tam na niego to jest graniczy z cudem, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Tutaj mamy garaże, pełne wysypisko śmieci. Tak jakby tu jakaś kiedyś dziupla była. Dosłownie części z jakichś audików. Popatrzcie, zderzaki, nie zderzaki, maski, no wszystko co rozebrane. Pewnie to, co nie było warte, rozebrane, a reszta sprzedana właśnie z kradzionych aut. Tak ja bym obstawiał, bo jest zostawione w takim opuszczonym budynku wszystko. Dalej idę w kierunku tego kolejnego budynku. Tak jak widzicie, te budynki były połączone. One bardzo podobnie wyglądają jak niedaleko uroczysko, które Wam nagrywałem. Czyli tu pewnie u góry były jakieś mieszkania, restauracja, tu było przejście i tutaj właśnie ten bliźniaczy budynek jak do uroczyska, czyli ten główny, główny budynek, no główny budynek taki dla turystów. No ale to jak widzicie, okna już rozwalone, jest baner na sprzedaż, więc jest, więc jest szansa, że ktoś to przejmie i jeszcze coś z tego zrobi, choć biorąc pod uwagę stan, w jakim on się teraz znajduje, to nie wiem, czy to uroczysko, w którym byłem niedawno, nie jest w dużo lepszym stanie. Kieruję się dalej. Wchodzimy tutaj do W kierunku głównego wejścia schodzimy po schodach. No tutaj stan jest tragiczny. Patrzcie, jakie to jest wszystko rozwalone. No ale w Urczysku nie było tego właśnie balkoniku. On już był skuty, rozwalony. A tak mówię, był on bliźniaczy. Tutaj są resztki telewizorów, które się tutaj znajdowały. No i wnętrze jest no to samo, to jest kopia tamtego, tamtego budynku. Tyle tylko, że w dużo, dużo gorszym stanie. Jak zwrócicie uwagę, tutaj mamy całe podłogi pozarywane, powykuwane, więc można mocno wpaść w piwnicę. Tu też łazienki. No układ jest dosłownie identyczny. Jakby się okazało, że i jeden, i drugi budynek był jednego właściciela, bo jest wybudowany, to mówię, w tym samym stylu. O, a tu z takiego starego telewizora jeszcze guziczki pokrętło. Pamiętam kiedyś, jak byłem dzieckiem, to jeszcze moi rodzice taki telewizor mieli. Co prawda już leżący na boku, ale, ale był. No i tutaj idzie się dalej. Kiedyś tu na dole były takie duże, przeszklone szyby, a u góry właśnie są okna i pokoje właśnie gościnne. Kiedyś ponoć znajdowała się tutaj sauna, znajdowała się tutaj restauracja na około sto ludzi, znajdowały się tu między innymi sala konferencyjna na około osiemdziesięciu ludzi. Było około osiemdziesięciu do stu pokoi, więc pomyślcie sobie, w każdym pokoju powiedzmy od dwóch do czterech ludzi, to mamy około dwieście, trzysta, nawet czterysta ludzi był w stanie ten ośrodek pomieścić, a dzisiaj wygląda właśnie w takim stanie, jak widać tutaj. Ale ciekawie mnie, czemu tu jest rozkute te koło słupów te otwory, co tam mogło być, że ktoś to rozkuł w taki sposób. O, to jeszcze resztki witryn widać. Co widać w tym poprzednim hotelu, który Wam nagrywałem przy materiale. Tam jest e, dużo nowych szyb, dużo nowych elementów, a tu jest wszystko zdewastowane. Zwróćcie uwagę, tam dalej mamy lustra, takie e, nie tyle rozbite, co one są takie właśnie mozaiki zrobione. Tutaj znajdowały się właśnie pokoje, e, małe pokoiki u dołu, większe pokoje, jakieś apartamenty z widokiem. E, ja może kawałek wejdę do środka, żeby wam to pokazać. Takich budynków w takim stanie jak ten, bo tu ryzyko tego zawalenia jest naprawdę ogromne. Tu mamy półeczki, które były kiedyś nad drzwiami w pokojach, a tutaj mamy całą tą właśnie mozaikę. Zobaczcie, jak to wyglądało, w jakim stanie, jakie to było kiedyś piękne i ozdobione. Tak jakby naczynia. W dole resztki talerzy, popatrzcie, porozbijane, zniszczone. W tym miejscu się znajdują. Tu kolejne takie lustro, które kiedyś się znajdowało. Tu jakby rurki, jakby jakieś fontanny, albo coś. Nie, to chyba takie talerze były poprzyklejane.
No i tutaj też jakieś rury, popatrzcie, prowadzone, coś rozwalone. No ciężko powiedzieć, co tu w ogóle było, jak to wyglądało, bo stan jest tragiczny tego budynku. Tu jak popatrzycie, cała ta posadzka, wszystko się podźwigało. Tu jest wykute, tu można wpaść na dół. No nie wiem, na ile te stropy się trzymią razem, na ile ten budynek jest w stanie na tym stać. Za ile, czy za chwilę się to nie zawali, bo wszystko tu jest, jak widzicie, powycinane, wykute. Nie wiem, czy to już nie jest częściowo przygotowane do, do rozbiórki, żeby za chwilę to zrównać ziemią, no ale z drugiej strony no by musiały tu jakieś buldożery wjechać, coś zrobić z tym. A stan jest taki, że raczej ciężko, żeby coś tutaj podjechało. No i wszystkie te pomieszczenia wyglądają jak wyglądają. Tu jeszcze jakaś kurtka wisi chyba z góry zrzucona na drzewie. Tu można wpaść, pode mną dziura. No jest, stan jest masakra. W poprzednim, poprzednim hotelu, który oglądałem, historia była taka, że właściciel pozbierał pieniądze, zaliczki właśnie od klientów na Sylwestra i później zniknął z tymi pieniążkami. Co prawda pewnie to nie starczyło na nic, może ewentualnie na ucieczkę, ale tu ta historia mogła być podobna. Zobaczcie, szyby wybite. Tam gdzie jeszcze zostały, to było wybijane, bo takie słupy, jeszcze resztki rzeczy. Nie wiem, czy już to z tego hotelu jest, czy ludzie tu śmietnik sobie zrobili, ale jakieś pówki, nie pówki, parasole. No jest tu wszystko. Ciekawo zachowała się stara lampa, nawet z żarówką w środku. Patrzcie, jakie kiedyś lampy były. To była cała lampa. Temat ciekawy. Tutaj był jakiś pożar, wszystko spalone od góry, czarne. Tutaj pozostawione są książki, jakieś patelnie. To wygląda, jakby to wszystko było stąd. Po prostu ktoś to co mniej warte powyrzucał. Niektórzy co może poprzygotowali jakieś książki na wyniesienie, ale już ich nie wynieśli. Już zostały jakieś obuwie, śmieci. No a w środku jest czarno, wszystko spalone, więc nie będę ryzykował wchodzić tam. Układ budynku znacie, bo bardzo podobny budynek nagrywałem w poprzednim materiale. Jeżeli nie widzieliście, to możecie za chwilę sobie zobaczyć. Ktoś tutaj sobie wysypisko śmieci zrobił, no ale popatrzcie, tu jest stary talerz. Eee, I raczej wątpię, żeby ktoś takie talerze w całości nierozbite przywoził i wyrzucał. Tu jest jakaś stara gazeta. Eee, pówka, tak jak mówię, taka w miarę jeszcze świeża. No i jakieś mydelniczki, nie mydelniczki, takie rzeczy. Ja przypuszczam, że to po prostu bezdomni z hotelu, co, co się nie podobało, to sobie powyrzucali albo poprzynosili. Tak, na dół, e, na górze reszta zdewastowana w takim stanie, w jakim widać.
Ja pójdę jeszcze od drugiej strony, tam pewnie będzie szło więcej zobaczyć od góry. Tu muszę uważać, bo tu była dziura pode mną. Można było wpaść. E, pójdę od góry na piętra. Zobaczę, nie wchodząc po schodach, bo te schody się mogą zawalić. Ale od góry wiem, że w tamtym budynku można było wejść na piętro właśnie od strony tylnej, bo tu jest górka i z tej góry można było właśnie na piętro wejść w bezpieczniejszy sposób niż właśnie po tych rozwalonych, zniszczonych schodach. Tutaj były główne schody, tutaj się z drogi wchodziło do góry. No i tu był właśnie ten balkon do wejścia ekskluzywny właśnie, który był. No ale zostało już tylko wejście bez tego słowa ekskluzywny. Ja się kieruję, tak mówię, z powrotem do góry i zobaczymy, bo te schody, tak mówię, no nie zachęcają mnie do wejścia. Postaram się wejść od drugiej strony, tam powinno być bezpieczniej. Jest przykryte deską, takimi drzwiami starymi, ale zobaczcie, jakie tam są dziury pod tym. E, przypuszczam, że jakieś piwnice, nie piwnice albo coś tutaj szło pod tym. I tak to jest w takim stanie zostawione. Nie wiem, czy tu uda mi się od tyłu wejść, bo tu widzę wszystko zarośnięte, te garaże, to wszystko tak zawalone, że ciężko będzie, a tutaj też zarośnięte, ale może nóż. No i przez te chaszcze i tu poprzebijam troszeczkę. Tutaj jakieś bloki betonowe. No i tutaj przez okna mogę zerknąć wam do środka. Jakieś graffiti porobione. No i tutaj jest przejście było kiedyś między tymi budynkami. Tak samo jak w poprzednim hotelu. No ale drzewami zarośnięte. Wszystko już tutaj, popatrzcie. O, już musi być długo opuszczone. To jest tak w takim stanie zostawione. No i tutaj już nic nie ma. Poza resztkami szyb. Wszystko spróchniałe. Ja przechodzę tam dalej, może to się uda nagrać. No i jestem. Tu jest wszędzie już ciemno. No i tu mamy okna. Tu wychodzi się do góry, do chyba działającego już hotelu. A tak wygląda stan tego budynku, dlatego mówię, stan jest dosłownie opłakany. Wszystko spróchniałe, zniszczone, odpada. Rozlatuje się. Że ktoś do takiego stanu to doprowadził, to aż niemożliwe. To jest tragedia. No, środek jest cały spustoszony. Tam nic nie ma. To co było, to było widać na zewnątrz, już wyrzucone. Na górze taka boazeria jeszcze została. Tyle już ciemno, że bez jakiegoś systemu noktowizyjnego wam nie nagram. Czekajcie, przyłączę może. Czerwień. No i tak to właśnie wygląda we wnętrzu. No tutaj dosłownie widzę tylko tyle co na kamerze, bo jest całkiem ciemno. No zresztą już jest godzina szesnasta, a jest okres zimowy, więc się nie ma co dziwić. No ale środek jest całkowicie pusty. Tutaj żadnych mebli ani ciekawostek nie chyba nie znajdziemy już. Staję z powrotem. Tam jeszcze do podklatkę podejdę i pod te garaże, które tam widać. Może tam się coś uda jeszcze fajnego nagrać.
Ale jeżeli chodzi o historię takich budynków, to zawsze mnie ciekawi. Spotkałem tutaj jednego też eksploratora przed chwilą, który też tutaj przyszedł pooglądać. To stwierdził mi, że ten budynek, jeżeli chodzi o konkretnie ten budynek, bo historii go nie zna, ale e, ponoć, ponoć e, była jakaś tam inspekcja budowlana i uznali, że fundamenty pękły i zagrożenie wyburzenia było, czy zawalenia, i dlatego cofnęli uprawnienia do prowadzenia usług właśnie hotelarskich i dlatego popadł w taką ruinę i został opuszczony. No ja w to raczej wątpię, jeżeli chodzi o tego typu historię, bo, bo znam tego typu miejsca, że naprawdę jest tak poprzedni w fajnym stanie, a, a jednak, a jednak też nic z nich nie, nie było, bo ktoś uciekł, został zamknięty. No i tutaj właśnie można wejść, taki też jakby garaż był. Patrzcie, ale też jest ciemno. Też włączę zaraz kamerę noktowizyjną, może więcej zobaczycie. No ale tu jest przejście dalej. Wchodzi się, ale też jest puściutko. Te stropy też tu są słabe, więc tak mówię, ja tu nie wchodzę. Garaż, akurat w garażach jest pełno rzeczy. Tylko przypuszczam, że to nie są rzeczy z czasów działania hotelu. Tu jeszcze taka, patrzcie, dobudówka była od tyłu. Tutaj się wchodziło. Dach też cały zerwany. Potem ta wilgoć już robi swoje. Jak dach jest zniszczony, to wilgoć wpada do pokoi. Na stropy, stropy przesiąkają i później, tak jak mówię, w każdym momencie się mogą zawalić. No i stan tego budynku jest jaki jest ten baner, że to jest na sprzedaż. To myślę, że to już jest chyba bardziej fikcja, bo raczej nikt tego nie kupi, chyba że ze względów na teren czy usytuowanie, żeby budować coś innego, a to buldożerami zrównać z ziemią. A tutaj we wnętrzu w tych jakiś stary głośnik widzę leży, jeden, drugi, ale rozwalone całe, przesiąknięte, też belki zarwane ze stropów. No i tutaj były garaże, tak jak mówię, całe wysypisko śmieci. No mi to wygląda, jakby tutaj jakaś dziupla była i w tym miejscu sobie robili rozbiórkę. Stara półka pewnie łazienkowa z tych lat. No i części jak mówię samochodowe. Audi. Tu mam jakąś lampę. Nie wiem, z czego to może być. Chyba też Audiczka. A czwóreczka. Tu części silnika. Kokpit z Audi. Więc chyba kiedyś chodliwy temat musiał być tych Audików na rynku kradzionych części, że zostały właśnie tylko z Audików, popatrzcie, wszędzie części. To też Audi. Wszystko A cztery. Audi, więc jak masz zniszczony boczek z Audi, przyjdź tutaj, a na pewno coś znajdziesz. Stare radio. Takie oldschoolowe, jeszcze pewnie kupę ludzi by się o niego rzuciło, bo teraz takie klasyki są na cenie. Z Passata.
No i tak to wygląda. Tutaj części chyba wyrzucone albo z tego hotelu, bo już tu chyba już śmietnik jest. O tu takie kubki, jakby ktoś przywoził jakimiś małymi szubkarami wysypywał. No ale tak to wygląda z dalsza. Że do jednych budynków, tak jak poprzednio, wchodzę, a do innych nie. Ale ja wychodzę z założenia, że jest pewna granica, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i jeżeli chodzi o e, eksplorację, tak? Dlatego, że w pewnym momencie są budynki, tak jak oglądałem, jak oglądacie w poprzednich moich materiałach, które są zdewastowane, gdzie są rozkradzione, gdzie faktycznie są wybite szyby w oknach i, i są to budynki, ale konstrukcyjnie zdrowe, jeżeli chodzi o dach, trzymie się w całości, jeżeli chodzi właśnie o e, właśnie konstrukcję stropów, że są całe, tam mogę sobie pozwolić na to, żeby wejść. Ale jeżeli widzę budynki, które są, można powiedzieć, mocno naruszone konstrukcyjnie, czyli budynki, w których stropy dachów już nie ma, deszcz pada na stropy, stropy widzę pozarywane, schody widzę pozarywane, widzę, że są wykute przez złomiarzy, to wejście na to graniczy z, można powiedzieć, stratą rozsądku, a nawet stratą życia, dlatego że jeżeli wejdziemy na te schody, one się zawalą, mogę spod tego nie wyjść, a tym bardziej, że na eksplorację zazwyczaj chodzę sam i jeżeli bym się tam zasypał, to po prostu nikt by mnie tam nie znalazł, mógłbym tam naprawdę długo leżeć z jakimiś połamanymi nogami, czy nawet nieżywy. Dlatego jest pewna granica i do tych budynków, jak taki stan jak ten, nie wchodzę. Jeżeli jest możliwość nagrania od zewnątrz, wnętrza nagrywam, ale nie wchodzę. Budynek, tak jak poprzednia eksploracja, którą robiłem, budynek zdrowy, konstrukcyjnie, nie ma problemu, mogę zaryzykować, wejść i wtedy wiem, że nic mi się nie powinno stać. Oczywiście w takich budynkach nigdy nic nie wiadomo, bo są różne dziury, różne rzeczy konstrukcyjnie uszkodzone, są różni e, bezdomni, którzy się tam znajdują, zwierzyna, która się chowa przed zimnem, ale, ale jest w miarę bezpiecznie. W takim budynku jak tu nie ma w ogóle bezpiecznie. Jestem teraz od góry, od tyłu, bo obeszłem budynek. Tu można sobie zwrócić uwagę właśnie na dach tych budynków, że one w większości są pozarywane i dlatego te stropy, to wszystko tak wygląda, ponieważ cała wilgoć, cała wilgoć wpada do środka. Tu mamy akurat te garaże, które były właśnie tam od boku. No i z nich tam jeszcze jest strop betonowy tam dalej i z nich potem ta wilgoć leci dalej, te stropy też są pozarywane. Tu mamy ten główny budynek. Akurat z tej strony tutaj kawałeczek jest fajnie, ale kawałek dalej już też nie ma, nie ma dachu, a tam z tyłu widać właśnie ten kolejny budynek.
Opinii, które znalazłem w internecie, pokoje już są mocno wyczyszczone. W pokojach nie znajdziemy nic, wszystko co wartościowe zostało już z niego skradzione i wyniesione. Więc dobrze, że nie kierowałem się do góry. Sam budynek, tak jak widzieliście, był przeogromny, jeżeli chodzi o powierzchnię. Ile to Wam mówiłem? trzy tysiące ponad metrów. No to już sobie możecie wyobrazić, mając, nie wiem, dom dwustumetrowy, jaka to jest ogromna powierzchnia, ile takich domów się zmieści w takim budynku. No i też trzeba wziąć pod uwagę działkę, która miała jeden przecinek sześć hektara powierzchni. Ogromna działka, tam były też boiska. Dzisiaj wszystko jest zarośnięte, nawet chodząc między budynkami, wszędzie są drzewa, musiałem się przez gałęzie przepychać, ale weźcie pod uwagę, że tam znajdowały się boiska, tam znajdowało się wszystko. Co ciekawe, widzieliście też części telewizorów, one na pewno były z tamtych lat, więc dwa tysiące pięć, a może i starsze, więc na pewno są z tego hotelu. No i co, jeżeli chodzi o eksplorację, to myślę, że na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, bo już się robi ciemno, że Wam się film podobał z tej eksploracji. Nie udało się wejść do końca do środka, ale częściowo Wam budynek pokazałem. Jeżeli chcecie zobaczyć wnętrze takiego budynku, to w właśnie hotelu Uroczysko w poprzednim filmie możecie zobaczyć eksplorację wnętrza bardzo podobnego bliźniaczego budynku. Jeżeli chodzi o ten budynek Smrek, no to tak jak mówię, wejście do środka było jak dla mnie zbyt niebezpieczne, żeby ryzykować. Co do, co do samego filmu, to kliknijcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, jeżeli doceniacie moją pracę, jeżeli filmy Wam się podobają. To jest motywacja, żebym nagrywał kolejne materiały. Dla innych mieszkańców, że obok tych budynków, które Wam nagrywam, opuszczonych, w których przebywają bezdomni, w których właśnie wchodzą złomiarze, znajdują się eleganckie, naprawdę luksusowe hotele, luksusowe wille, domki, właśnie, które też są na wynajem. I problem jest taki, że właściciele tego mogą się nie czuć, już jest ciemno, widać, chyba mnie nie widać, e, mogą się poczuć niepewnie, że też ich budynki w okresie, kiedy będą zamknięte, zostaną tak samo skradzione, bo robi się taka, można powiedzieć, opuszczona okolica. Okolica taka dosyć smutna, no i częściej odwiedzana przez właśnie złomiarzy. Teraz w tym budynku, jak chodziłem, też spotkałem jednego takiego, który chodził i szukał, co można jeszcze znaleźć, ukraść, sprzedać. No i potem znajdują kawałek instalacji, barierek, wycinają konstrukcyjne elementy, żeby kawałek metalu znaleźć. No i budynki zaczynają się walić.
Ciekawi mnie to, że nigdy nie znalazł się inwestor, że skoro kopalnia zrezygnowała z jego użytkowania w dwa tysiące szóstym roku, to że nie znalazł się nikt, kto by go za rozsądne pieniążki przejął. Obstawiam, że kopalnia nie zbankrutowała i nie wystawiła go syndykowi, tylko próbowała za nie uzyskać zbyt duże pieniądze, aby budynek się sprzedał i tak zaczął popadać w ruinę. Z opinii, które znalazłem w internecie, pokoje już są mocno wyczyszczone. W pokojach nie znajdziemy nic, wszystko co wartościowe zostało już z niego skradzione i wyniesione, więc dobrze, że nie kierowałem się do góry. Sam budynek, tak jak widzieliście, był przeogromny, jeżeli chodzi o powierzchnię. Ile to Wam mówiłem? trzy tysiące ponad metrów, no to już sobie możecie wyobrazić, mając, nie wiem, dom dwustumetrowy, jaka to jest ogromna powierzchnia, ile takich domów się zmieści w takim budynku. No i też trzeba wziąć pod uwagę działkę, która miała jeden przecinek sześć hektara powierzchni. Ogromna działka, tam były też boiska. Dzisiaj wszystko jest zarośnięte, nawet chodząc między budynkami, wszędzie są drzewa, musiałem się przez gałęzie przepychać, ale weźcie pod uwagę, że tam znajdowały się boiska, tam znajdowało się wszystko. Co ciekawe, widzieliście też części telewizorów, one na pewno były z tamtych lat, więc dwa tysiące pięć, a może i starsze, więc na pewno są z tego hotelu. No i co, jeżeli chodzi o eksplorację, to myślę, że na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, bo już się robi ciemno, że Wam się film podobał z tej eksploracji. Nie udało się wejść do końca do środka, ale częściowo Wam budynek pokazałem. Jeżeli chcecie zobaczyć wnętrze takiego budynku, to w właśnie hotelu Uroczysko w poprzednim filmie możecie zobaczyć eksplorację wnętrza bardzo podobnego bliźniaczego budynku. Jeżeli chodzi o ten budynek Smrek, no to tak jak mówię, wejście do środka było jak dla mnie zbyt niebezpieczne, żeby ryzykować. Co do, co do samego filmu, to kliknijcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, jeżeli doceniacie moją pracę, jeżeli filmy Wam się podobają. To jest motywacja, żebym nagrywał kolejne materiały.